When the blazing sun is gone, when the nothing shines upon.
Witajcie w kolejnym The Evil Within z Castellanosem po długim czasie. Co ty robiłeś, ty mały brudasie? Witam, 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 ja, witam przeszanowny kotek rozpadek. <laughs> Nie wiem, już warning, tak? Warning. Więc witam was w The Evil Within w poprzednim odcinku. Nie wiem, nie pamiętam. Nie pamiętam, co było w poprzednim odcinku. sto pięćdziesiąt, czyli coś zrobiliśmy. Coś zrobiliśmy. Dzisiaj troszeczkę dłużej. Z racji tego... Znaczy nie, nie, nie. Na dwa odcinki to rozbijemy, żeby nie było. This is Sparta. Co tam mamy? Pamiętam, że ostro pochacharzyłem w poprzednim odcinku. I takie glutki się pojawiły. Tutaj wymyśliłem już w poprzednim odcinku. Tutaj pozapisywaliśmy i zjeżdżamy w dół. I jak to nie zje... Co jest? A. Pimpujemy. O fuck, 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 fuck. Jak ja czułem. Strzelaj! Strzelaj! Nie. No. Aha. Co to w ogóle jest? Kim on w ogóle jest? Serio. Aha. Mamy jakiegoś Jazzbeja? Mamy. Nawet dwa. Panie. Panie dziejku. Możemy stąd uciec? Nie. Nie ma ucieczki. A tu jest. Gdzie on może być?
A tu jest. A kuku. O ty. Może być. Ninja. Czyli patrzymy na górę. A tu jest. Nie ma. Nie ma takiego bicia. O kuźwa. Jazzbay. Oh yeah. Ty ostatnia kula. Ostatnia kula. Daję fula. Okej. Co tam mamy? Okej, mamy... Rusza się kuźwa. Nie widzę. No nie no. Fucking shit. Mogłem zacząć od bombki, nie? Tym razem zacznę od bombki. Gdzie on jest? Masz psz... Nic. Nic. Reloaduj, reloaduj, reloaduj. No reloaduj, no. A co? Serio. Reloaduj to. No nie zreloadował, no. A tutaj parszywy. I w plecki, i w plecki. O kuźwa. I z daleka. Dobra. <clears throat> A tu jest.
Reloadu. Ty, my już nic nie mamy, nie? Tak. Wszystkie były szoty dobre. Wszystko było dobre. A tu nie ma. Gdzie on jest? Gdzieś się ukrył. A tu jest. Kur... Kurde. A, oczywiście. Jazzbay. Dobra, uciekamy. Nic nie mamy. Nic. Panowie, panie, nic nie mamy. Ani niczego. Ani jednego. Coś mogę zrobić? Nic. Aha. Magnum. Aha. A, jeszcze możemy... Co możemy zrobić? Wybuchowy? Dobra. C R T L. I tak. Mamy tak. Magnum. Czyli kopytko. Ale weź go znajdź. Znowu się ukrył. Kuj. <laughs> Najgorszy boss, bo się ukrywa, nie? Dobrze, on mnie nie atakuje teraz. Aha, od tamtąd. The fuck? The fuck, ja go nie widzę, nie? Absolutnie go nie widzę.
Dobra. Tutaj jest. On gdzieś tutaj musi być. Da fuck, go nie widać. No i kopytko straciłem. Ja nic nie mam, nie, no już teraz. A tutaj był. Daj Jazzbeja. A nie mam Jazzbeja. Ja już nic nie mam. Już umarłem. Już umarłem. Już umarłem. Tylko o tym nie wiem. Serio. Ja nic nie mam, no. Nic. Absolutnie nic. No, super. Już po mnie. Jeb się. Serio. Ja nic nie mam, absolutnie nic, no, kochani. Nawet jakbym chciał, to nic nie mam. Dobra. Ja chcę to od nowa. Zaczynamy z grubej rury. Czyli... Dobrze. I on jest... Kuźwa. Szybki. Raz. Uff, w dupę. Kuźwa. Jeszcze nie strzelił. No, zdychaj, kurwa, Castellanos. Tak. Dobrze. Shotgun. Shotgun. Dobra, teraz... Gdzie on? Oh fuck. Oh fuck.
Gdzie on? Był, znikł. No przepięknie, kurde. Gdzie te wormsy idą? Skąd? Dlaczego? No fajnie, kameleona mam. Patrzę na ściany. Patrzę na wszystko, nic nie widzę, nie? Najgorszy boss kokos, nie? Skąd on? Wy go widzicie? A tam jest! Szmaciarzu. Gdzie? Tu jest. Kuźwa! Jazzbay, Jazzbay. Bym powiedział coś brzydkiego, ale nie powiem. Naprawdę. Teraz będzie walka z bossem kokosem. Walka z bossem kokosem. Mm. Mhm. Pierw. Nie to, nie to, nie to, daj mi czwór. Kuźwa małpo. No tak, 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 no tak. Dobrze, że to można odebrać. Dobrze. Co fajnie, co? What the fuck? Nie, nie trafię. Szmaciarzu. No przecież... Dobrze. Dobra. Dobra, teraz lepiej. Czekaj. Eee, trójeczka czy czwóreczka? Czwóreczka.
Gdzie on jest? Za mną jest? Pode mną jest? Gdzie on jest? Już wysyła te swoje utrąpsy? Aha, już wysyła. Czyli patrzymy. Ewidentnie no Alien Isolation. Masz ciarzu. Jeszcze raz. Jeszcze. Trochę do... Gigantol. Aha. A tam jest. Masz. Co za... Ale on ma szybkość. Masz w plecki. Jeszcze raz. Dobrze. Jeszcze mam jednego shota na ciebie. Masz. Dobrze. Jeszcze, jeszcze. Tak? Chcesz się bawić? Kuźwa, ostatni nie wlazł. Dobrze tam. Nie płacz, kuźwa. Cry baby, kuźwa. Masz szma. Kuźwa, chyba go... Żeby cię żbi... A tu jest. W... Zdychaj. Nie mam już nic. Nie mam już, Castellanos umiera. Już zaraz umrze, nie? Już Castellanos umiera. Ja już nic nie mam. Nic. Absolutnie. Wszystko już wpakowałem w niego. Wszystko. To by była beka, jakby on od ciosu teraz zginął, nie?
O fuck, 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 fuck. Fuck. Faza druga. Super, nie? Faza druga, nie? Da, dajecie mi takie małe zasoby. I... Gdzie on? Reloaduj to, fuck you. Tak jest. Tak jest. Szmaciarzu. I jeszcze raz. Czekaj. Mm. Dobra. Reloaduj to. Kuźwa. Tak, ale go trzasnąłem. Dobra. Jeszcze. Jeszcze. Oh yeah. Szmaciarzu. Ale drifta wali. Już żeby cię. Kuźwa, ale się agresywny teraz robi. Dobra, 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 dobra. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Za mną, nie? Masz. Ale agresja. Kuźwa! Mhm. Mhm. Widzisz to? Widzisz to, gro. Ale fajnie wlazło. Ale fajnie wlazło, ale, ale aż chyba, aż chyba to zrobię jeszcze raz. Eee, gdzie on? O, tutaj za mną. Jeden. Dwa. Gdzie? Gdzie? No, strzelaj, Castellanos. Jakby od tego zależało twoje życie. Bo od tego zależy twoje życie. Dobra. Jeden. Dobra. V. Mm. Dobra. Reloadu. Dobra. Aha. Czyli po staremu. Wigantolu. Gdzie on może być? A tu jest szmaciarz.
Masz. Kuźwa. Masz. Szczoto. Jeszcze. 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 Out of ammo. Tak, jeszcze w niego nie trafiłeś. Jazzbay, dawaj Jazzbaya. Kuźwa jeszcze. Wceluj w niego Jazzbayem. Aha. Ja... Super. Ostatnia kula mi została. Kula robi fula. Ja już nic nie mam, nie? Nic, absolutnie nic. Co tam mam? Nic. Nifin. Nyfin. Aha, super, nie? Gdy myślisz, złe bossy już były, nie? I wpierdzielają ci takiego bossa, że wychyl główkę, szmaciarzu. A ja już nie mam nic, jestem wyprztykany. Daliby cokolwiek. Nic nie dadzą. To są dopiero. O, tu jest szkur. Dawaj pi. No tak, pimpuj, tak, zdechnij teraz, kuźwa.
Witam was. I to jest Rycu z przyszłości. Ubicie tego bossa hmm, kosztowało mnie ponad godzinę mojego życia. Tutaj macie skrót tego, co robiłem. I zanim się domyśliłem... Czekajcie. Zanim oglądałem filmik na YouTubie, tak, zanim oglądałem filmik właśnie z tym bossem, nie miałem bladego pojęcia, jak sobie poradzić z tym bydlęciem. Dosłownie, bo to było bydle. Trzeba było strzelać właśnie w te larwy, w te gluty, w te ślimaki, które on wypuszczał. One ci dropiły amunicję. Oczywiście nie wszystkie, bo by było za łatwo, ale co trzecia, co czwarta dropiła amunicję, a nawet i częściej, mi się wydaje, że nawet co druga dropiła amunicję.
A czasami nawet drobiła, <laughs> dropiła amunicję do shotguna. I ja, ja sobie myślę, no kurde, to teraz ten boss jest łatwy. No i pokonałem go, no w miarę taki właśnie na wyczerpanie, na wyczerpanie z dużą ilością już amunicji, z pewnością, że już go pokonam. I nawet chyba mi zostało trochę tej amunicji. I co mam mówić, no bossy w The Evil Within, no trzeba mieć na nie sposób. Jeżeli nie masz na nich sposobu, no to niestety przegrywasz. Tutaj przegrałem ponad <laughs> no, no na pewno godzinę z haczkiem, godzinę z haczkiem. I no niestety nawet nie zobaczycie osiągnięcia, bo już byłem tak wkurzony, że nawet nie nagrywałem właśnie tego, jak osiągnięcie zdobyłem, ale e, tak się udało w końcu. No i tyle. To by było na tyle. Sobie jeszcze pooglądajcie e, do końca. Może go przytnę, żebyście mieli taki większy wgląd właśnie na ten, <laughs> no powiedzmy to wyraźnie, <laughs> bardzo, bardzo, bardzo porażający i przerażający, no po prostu fail, fail z mojej strony, za który przepraszam i obiecuję na przyszłość, że na pewno będę się starał albo oglądnąć bossa, albo go przynajmniej kilkakrotnie przetestować w jakikolwiek sposób, więc ja wam mocno dziękuję i za chwilę odzywa się Rycu z aktualnego momentu, w którym było to nagranie, więc no, cześć, pa, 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 pa.
Przed chwilą dostałem osiągnięcie macki otchłani. Jeden z najtrudniejszych, najbardziej irytujących bossów. Idę zapisać, nie? Dosłownie jestem zmęczony, nie? Wy nawet sobie nie wyobrażacie, jaki, jaki to był.
Po tym bossie wiem, że tak. Że sprint mi się... A dobrze. I to by było na tyle. Wam mocno dziękuję. Z Castellanosem, ostrym kokosem. Uff. O matko, musiałem to zrobić poza kamerami, bo tak jak ja się irytowałem podczas tego pojedynku, to dopiero zabijając te macki malutkie dostawałem naboje. I tak sobie troszeczkę zestakowałem tych naboi i dzięki temu no mogłem pokonać macki otchłani. Naprawdę. Nie bądź fejka, zostaw lajka, nie bądź chyba, zostaw suba. Like, subscribe, see ya next time.